Takim skromnym modelarstwem, no jak to mogę się pochwalić, taka do miłości do wojska, do lotnictwa zaczęło się to 40 lat temu od sklejania pierwszego modelu plastikowego.
Tak.
Później się bawiłem takie tylko kompletowanie modeli samolotów metalowych. Zresztą później panowie tam zobaczycie w pokoju. No i 6-7 lat temu trafiłem kiedyś w kiosku na taką gazetkę z modelem samolotu II wojny światowej, na którym latali Polacy. Usiąść, odreagować sobie. Na przykład jeden model potrafi mieć 2000 elementów, 1000, 500. No i to po prostu mnie rozpręża.
No.
Proszę bardzo, tak to wygląda. Pierwsze modele, które mają na dzień dzisiejszy 40 lat, a były składane z plastiku, to są te na dole. To są malowane przeze mnie i klejone modele plastikowe. O, i to są metalowe, składane, odlewy metalowe, po prostu składane, tylko doklejane skrzydła, załóżmy wirniki, to są druga wojna światowa i współczesne.
Aha. Ale Doklejane. Z klejem.
Tak, tak, tak. No to kiedyś taka seria De Agostini była, to tam wybierałem sobie też to, co mnie interesuje.
Tak.
No bo nie wszystko, no, no bo to po prostu zacząłem po prostu kompletować pierwsze samoloty, na których Polacy latali w II wojnie światowej.
Wiem, jeszcze jest ta Widzę.
Bo to są wszystko ze znaczkami naszymi. Tam jest następny. No to chyba nawet w Pile stacjonowały te Iły drugie.
Tak, tak.
No bo też mi się udało Iła drugiego. Tu następne są modele, no to wy chyba znacie. Łoś, PZL 11, Karaś.
Tak.
No i z naszych, i Polacy latali też i na francuskich maszynach, na brytyjskich. Tematycznie można powiedzieć, że tutaj jest taka okres trochę zimnej wojny, trochę Wietnam, bo to tak mam tematycznie poukładane.
Aha, w ten sposób.
Bo limy, bo tu jest LIM 1, LIM 5, no i śmigłowiec, który się tu nie zmieścił jako Wietnam najsławniejszy UH-1, prawda? No a tutaj jest Wietnam sam. Sprzęt, który uczestniczył w wojnie wietnamskiej, łącznie ostatnio mi się udało tego F4 znaleźć. <laughs> I to jest wszystko składane z klocków. To jest wszystko składane z klocków, z części z klocków. No to miało 1500 klocków. 1500 klocków. Z tym, że w niektórych modelach, a przeważnie są na przykład silniki do składania, wyposażenie, o. No później tutaj mam taką zbieraninę samolotów II wojny światowej od rosyjskich przez japońskie, Następnie, no to tu jest taka, można powiedzieć, część historyczna, na których Polacy też jeździli, prawda? W czasie II wojny światowej. Bo to jest najsławniejszy Pudel z II wojny, z Powstania Warszawskiego, przejęty Tygrys w barwach polskich. No a tu mamy pełną gamę modeli, które Polacy jeździli, łącznie z figurkami generałów dowodzących tego. No tu mamy przykładowo element, no, 80. rocznica lądowania w Normandii.
No.
To mamy cały sprzęt, który uczestniczył w Normandii, łącznie z amfibią, łącznie z tym desantówką. To jest wszystko z klocków składane. No, tu mamy czołgi amerykańskie, niemieckie i wozy bojowe, które były w II wojnie światowej. No i tutaj dół, no to jest częściowo, jak to mówią, współczesny, bo tu mamy, no, największy, jeden z większych modeli.
A10, tu
jeden z większych modeli C-130, no ale by inny nie wszedł, prawda, na półkę. No tu są F-y, prawda? F-y 35 w dwóch wersjach, YF-22.
35. już, tak?
Tak. Tu mamy na przykład kolekcję, no, współczesnych samolotów. No tu ostatnio dostałem F-a Czwartego Phantoma.
czwartego.
No i tutaj mamy...
To go szybko złożyłeś, tego F-a czwartego.
Kiedy dostałem, to na drugi dzień był złożony.
Cała noc.
Nie, bo to są modele, które tam mają 700, 800 elementów, to nie jest tak dużo. No a tu mamy współczesne wozy bojowe, prawda? Bo tu zaczynamy praktycznie od naszych Rosomaków. Tu mamy Abramsa, tu mamy Merkawę, tu mamy Himarsa, już nowego.
Aha, to, no.
Katiusza.
Tu mamy ten niemiecki wóz bojowy. Tu mamy tego Challengera. No i sławny Hammer. <laughs> No tutaj, no mówię, no to współczesne, to co jest. No a tutaj można powiedzieć na dole jeszcze, o, na dole mamy i też jeden z większych samolotów, który złożyłem. Ostatnio też tutaj był model tego szybowca amerykańskiego, który w Normandii przewoził komandosów.
Tak, tak.
No to mamy znów niemieckie i wozy techniczne, no i najsławniejszy Horten, to było pierwsze latające skrzydło niemieckie.
Tak, tak, tak.
No i tam ten. Messerschmitta 262 Junkersy.
Nie zdał egzaminu.
No i takie, o, co tu jeszcze, no. Później troszkę pozbierałem sobie, tak żeby skompletować sobie takie kolekcje porównawcze. No to jest na przykład skala Citroena, pan prezydent de Gaulle nim jeździł i dokupiłem w ostatnich czasach, o którym marzyłem 3 lata, <laughs> w skali 1:12.
Aha. Ten sam.
Ten sam. Tu jest, są Jeep jest dla porównania 1:35, 1:12. No bo nie ukrywam, taki model przykładowo to jest wydatek gdzieś około 550 zł. To w Kobi kosztuje też 550. No te modele w skali 1:12 to jest wydatek powyżej 500 zł. A jak was interesuje, to pokażę, jak to wygląda, bo to jak zostają resztki klocków, to tak to wygląda przed złożeniem. O. Tak wyglądają klocki przed złożeniem.
Ale one są gdzieś umocowane, żebyś wiedział, co to jest, do czego, nie?
Tak, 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 bo to są książki do tego, bo to jest, dają i takie klocuszki drobniutkie.
Ja rozumiem.
I z tego powstają te modele.
Drobiazg.
<laughs>
Lupa, penseta, to...
No okulary wystarczą, no przykładowo tu macie, tak to wygląda. To jest instrukcja składania na przykład.
To jest...
I to jest pokazane klocek po klocku, jak
A, no.
z tego się cieszyłem modelu, z tego Jeepa. No bo to marzenia są, jeżeli coś większego się składa. No bo to jest, no to już jest dosyć skomplikowane złożenie, no bo to tu otwierasz, tu masz na przykład silnik złożony cały.
6 cylindrów.
O, tu masz cały, oj, bo to, o, to jest akurat C11 38 roku.
Znam ten pojazd. U nas były też po wojnie.
No, tu ma silnik, tu ma bagażnik otwierany, o.
Jeździłem.
Są części ruchome, <laughs> kierownica chodzi, bo się kręcą kółka też. <laughs>
I to wszystko jest plastikowe.
To jest wszystko plastikowe i to się składa z klocków, no. No jest to pracochłonne, no powiem szczerze, bo taki model przy dobrym układzie 2 dni.
No na pewno, na pewno. I dwie noce.
Nie, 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 no jednak już człowiek
Przy dobrym układzie.
Tak.
już ma swoje lata i kręgosłup odczuwa, jak to mówią, i oczy, no.
Na pewno. Nachylone ciągle.
A nie ma warunków takich, bo tu nie składam, bo nie mam warunków, w pokoju przy ławie, że po prostu mnie to interesuje.
To ja rozumiem, to się nie ma...
Stać mnie na pewne rzeczy, że raz na miesiąc mogę sobie model kupić.
No, nie patrz.
A przepraszam, to jest T-34?
Tak.
No właśnie. Takiego miałem kiedyś.
Tak?
W ogródku.
Tak. Bez wieży. Nie, nie, jeździłem takim.
Nie, to jest T-34.
Tak?
To jest T-30, a to jest IS-2. Ten rosyjski ciężki taki IS-2.
Aha.
No, a tu jest nasz, tu francuski jest. Ten R-35, taki był francuski czołg. A tu są nasze. To jest historyczny czołg, pierwszy czołg z Powstania Warszawskiego, tak zwany, nazywa się Kubuś, który zrobili taki wóz bojowy.
Tak,
Tu z tyłu masz przykładowo PT te typu PT1 i PT2, bo PT2 się różnił tym, że ma dwie lufy.
Jest muzeum. Działa sądu.
Jest trochę się nazbierało przez tyle lat. No tu jeszcze elementy, jak to mówią, służby mojego taty, no bo to taki kiedyś były wręczane z okazji
Jak to mówili?
Tak, tak, tak.
30-lecia służby wojskowej.
Tak, tak.
Minister Obrony Narodowej przysyłał każdemu <laughs> taki puchar kryształowy. To jedyna rzecz, która taka jest, no.
Pamiątkowa. No. Już się wciągnął.
No właśnie. Już? No
Teraz
No bo tu masz
wiem.
adres zamówi.
typowego F-35A.
No już nasi oblatali, znaczy pierwszy już zrobił.
To jest A. I to jest, zobacz, z jakimi znakami jest.
Już tak, no ten pierwszy już został oblatany, no.
<laughs> Ja już na bieżąco jestem.
Pierwszy pilot już zrobił lot na tym, bo tam jest mnóstwo, mnóstwo trzeba było, wiesz.
Tak.
Wiem, jak teraz szkolenie przed...
No to jest jakiś znak, ta szachownica taka różnokolorowa? Czy o co to chodzi?
Nie, nie.
Nie, czarno-biała jest tutaj.
Nie, bo...
Czarno-biała.
A czarno-biała.
To znaczy, <laughs> no, maskująca po prostu, bo chodzi o to, że zmieniają.
Żeby maskująca. No.
No tu jest typ Ameryki 35B, która wchodzi, jak to widzisz, po wlotach startu i lądowania z lotniskowca pionowego.
Tak, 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 no tutaj masz no, i wentylator.
Bo ma tutaj i tutaj ma dyszę, tu jest ruchoma dysza jako pionowzlotu.
Kierunek ciągu zmienia.
No ciekawe są, trzeba przyznać, że precyzja i dokładność tych modeli, jest satysfakcja, jak to się złoży.
No na pewno.
Powiedzieć, że zrobiło to wrażenie.
Tak?
Na mnie przede wszystkim te samoloty wszystkie. No i chcemy ci...
Dlatego ja zaczynałem od samolotu.
<laughs> Dzięki bardzo.
<laughs>
Muszę ci podziękować bardzo za to wszystko i życzyć dalszych sukcesów w napełnianiu półek.
Będzie coś, bo już planuję kupienie, bo i tak żona się dziwi, mówi, ty kupujesz te modele, modele, a gdzie ty to wkładasz? Mówię, na półki na razie, bo tu przypchnę, tam upchnę i coś tam wejdzie. No.